Pas planetoid rozciąga się pomiędzy orbitami Marsa i Jowisza. Temperatura w tym miejscu waha się w zakresie od minus siedemdziesięciu do minus stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Z badań trajektorii lotu wynika, że to właśnie stąd pochodzi skała, która osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku wpadła w pole grawitacyjne Ziemi. W trakcie lotu atmosferycznego przy prędkości około czterdziestu siedmiu tysięcy kilometrów na godzinę rozpadła się ona na kilkadziesiąt mniejszych fragmentów, które spadły w postaci meteorytów. Ziemia. Tu już jest ciepło i przyjemnie. W porównaniu z przestrzenią kosmiczną temperatura jest właściwie stała. Zmienia się jedynie nieznacznie o kilka, góra kilkanaście stopni w ciągu doby. Jestem na Lubelszczyźnie, w okolicach miejscowości Ostrówki. To właśnie gdzieś tutaj spadły te meteoryty. Dzień drugi, dzień trzeci, dzień czwarty, dzień piąty i dzień szósty.
No nie, dziesięciu nie ma, co ty gadasz.
No, pięć gramów. Ja go bym nie zobaczył.
Nie, on, on będzie miał z dwa i pół.
Dwa i pół?
Dobra, chyba próbujemy.
No to weź go.
Zobaczmy magnesikiem.
Ale wygląda... Jest, jest, jest!
Jest, jest, jest!
Z drugiej strony.
Słuchaj, to jest to.
Z drugiej strony.
Przymrożony był po prostu.
Przymrożony był.
Krzysiek drugi na tym polu.
Jest to tylko jeden z kilkudziesięciu okazów odnalezionych w trakcie drobiazgowego przeszukiwania terenu. Niesamowite, kiedy pomyślę sobie, że jeszcze kilka tygodni temu ten materiał znajdował się tak daleko, tam, w przestrzeni kosmicznej.